Siemanko, dzisiaj jestem Mirał i dzisiaj sobie zagramy w MTA Multisave Auto na serwerze JBB. Znajdziecie, jest na końcu, nie na końcu, samym końcu, tylko na końcu jest JBB, dużymi literami. I gram kilka osób, są kilka. Kilka. Ej. O, nie, proszę bardzo. Polski ping 33? What the fuck? Już dostałem 1000, 10 tysięcy. Respekt. FPS 50, 60. Dobra. Jedziemy. Jesteśmy tutaj. Na początku nie wiem po co tam próg, żeby kogoś rozjebać albo wkurzyć. Jedziemy. A najpierw to sobie zrobimy tak. Przerobimy auto. A tam laguje. O. Tylko spoiler sobie zmienię. Może być. Siuchu! Proszę bardzo. Niski, wysoki, niski, wysoki. Fuck, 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 fuck. Wszystko, wszystko, ok. Naprawiamy i jedziemy. Się napiję. O chuj to. I mi ukradnie auto. I spierdalaj. Więc to mało. A to sobie przerobię. O. Bank JBB. Macie tutaj na końcu. Z banku JBB. Jazda bardziej bokiem. I to tutaj do góry macie. Link. Do góry. Na środku. Takie tutaj. <laughs> Jak zauważycie, że mam milion. <laughs> Nie pytajcie. Ja tylko sobie jeżdżę, jeżdżę. Robię byle co. Nic nie robię. No, dostaję kasę. Pojazd. To biorę. Jest biały.
Zrobię to tak. Napraw. To sobie włączymy. To się włączymy, to się włączy. To się włączy, czy tak? O, to włączymy. Koła. Jakieś cudowne. O. A jeszcze coś. Okej. Kolor. Dawajcie co. Ja zawsze będę mieć zielony, bo pasuje do tego. Do auta. Serio? Nie chcę zielonego. Ej. Dlaczego nie mogę zmienić koloru? Kolor jeszcze. No co to znaczy? Coś mi się zjebało. Jedziemy sobie. A widzicie, ile mam gwiazdek? Nie mam nic, mogę jechać. Zrobię zdjęcie. <gasps> A mi wróciło! Ej no, to zagubię próg. Lol. Yeah. Co to jest? Ile prógu? Próg jeden, a prógi to są kilka. A ja progów. Ja pierdolę. Dużo progów. <laughs> What the hell? Mirał, ogarnij się. Jedziemy. I mój próg jest. Nie wiem, co będę tam robić na tym. Już wiem, co mam robić. Yo. Juhu! Dobra.
Bez komentarza. Mam GTA 4, ale nie mogę sobie zagrać, bo nie mam płyty. Ale... Tylko co to było? Kraka muszę sobie... To... Nie, a to sobie później kraka sobie ten... Zapomniałem już. Nie to. Ciężkie pojazdy. Volvo Tir. Coś tam leciał. A zbyt szybko. Żeby założyć coś. I naczepa. I proszę bardzo. Się napiję. Dalej naczepa. Jedziemy. A dlaczego taka szybka prędkość? Patrzcie. Jedziemy 120. Aż przyczepa mi się ten. Te czerwone takie punkciki to są te. Nie takie punkciki. What the fuck? Zobacz dużego tira. A ja sobie jadę. Szkoda, że tutaj nie da się ten zapakować. Samochodu albo czegoś. Się wyjebał jeszcze. Jedziemy w tą stronę. Mam 5000. Teraz w tą stronę. A to nie jest praca. A mi się odbija. Jadą za mną, bo jestem duży. Jadę dużym. Ja lubię tiry. A nie wiem, ale mi laguje. Nie, a od czego mi laguje ten GTA 4? A tutaj mnie nie lubi. Ale nie jestem na multiplayer, tylko na ten. Odwal się. Kurwa, idiota. Zasraniec. Tylko chce, no, zabić mnie. Wejdzie. Co to jest? Serio? Nie chcę takiego auta. Wózek golfowy.
Trafik. O kurwa, co to jest? Serio? No chce mnie przejechać, kurwa. Odwalcie się ode mnie, biorę to auto i chuj. Tu, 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 tu. Jedziemy, jedziemy. O kuźwa. <gasps> Jakie obroty. Ja myślałem, że ja mam spadochron, dobra. Da się wjechać? Nie da się wjechać? Nie da się wjechać? Nie da się wjechać. Co za ciota? Hamujemy, jedziemy! Ej. Serio? Dlaczego mi ten... What the hell? Dlaczego mi 10 minut nagrało? Dlaczego? No. Serio. Jak można zrobić Bandicam bez limitu? Zainstaluję jeszcze raz to i... O, 70. Bom, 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 bom. Ej, sobie przejedziemy się. No, wsiądź do niego. Fuck. Kichnę. Zaraz. <coughs> Oh my god. Sorki. O ja cię. No. No bierze to. Byle jakie żeby było. To same. Ej, zbugowałem się. LOL. Ja cię. Jak mnie nie słychać, to mówcie. Spoiler bariaki to i teraz może być. Ale teraz kolor. Jak to było ten kolor? Co ja tu nagrywam? Hello?
Co to jest fraza? Nie odzywali się ode mnie. Ej, zareagowało mnie. Ja wiem, o co chodzi z tym. Ale wyjdę i wejdę jeszcze raz. Zrobię tak. Coś się zjebało u mnie. Nie chcę przelać. Wow. No kawalki, o kuźwa. O, idealnie. Jakieś laki miał. Juhu! Monster Truck, a ja nie chcę Monster Trucka. Już się pobawiłem Monster Truckiem. Ej, zostaw mnie, gnoju! Zielona, idealnie. Tu można kupić nawet broń, ale nie dziękuję, nie będę kupować. Uzbieram chyba 2 miliony i będę kupować bronie. A są epickie. No zwykłe, ale dają popalić. Gdzie my jedziemy? A, jedziemy tutaj. Dobra. Coś tu było. O fuck. Ej, what the fuck?
No tak sobie chciałem pograć i sobie nagrać do was. Pamiętajcie, dawajcie lajki, możecie subskrybować i tak i tak do mnie nie przyjdzie hajs. Nie okłamuję was. No serio. A tamten program Wodnik Admirał to nie będzie ten też. To dla widzów robimy. Dla widzów, których kochamy, uwielbiamy, bo oglądacie nas i jeszcze mnie na moim kanale. To jest mój prywatny kanał. A tamten Wodnik Admirał to jeszcze też będzie prywatny, ale z nim, moim kolegą, będę nagrywać, bo się zmówiliśmy, że będziemy nagrywać MTA, LS 13 i LS 15. Ale nie wiem dlaczego on ma cały komputer i ten. <coughs> I ten. Ma dobry komputer Windows 7, ale nie chcę odpalić ten płytę od instalacji ten. Wszystko ma kraka i tak dalej i nie może zainstalować LS 15. Chodźcie to cholera nie wzię. Jeżeli można LS 15 wziąć. Nikt nie bierze auta? Dobra. Chuj, że popsute, można jeździć. Buch. Ale w tą stronę. O, widzicie? Takie lagi mi się robią. What the fuck? Nie, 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 sio, sio, sio. Ej, no. Koleś. No, no nie chcesz, nie. Ja sobie podjadę. O, sorki. <laughs> Ej, to Audi? Audi A4. Tylko nie wiem dlaczego to się nazywa Audi A4. No przecież A4 to jest kartka.
What the hell? Nie, co oni, twórcy Audi, nie wiem, co oni chcieli. <gasps> Ale wjebałem mu. <laughs> Przed machę i heja. Niech żryj moje auto. Dobra, czyjeś auto. Kit, że jest. No, chyba kończę. Teraz chyba 20 minut będzie nagrywać. No to siemanko, subskrybujcie i komentujcie i wpadajcie na nasz kanał, na drugi, Wodnik Admirał. No i witajcie, nie wiem co witajcie, nie wiem co. Co ja gadam? Jakie witajcie? Witajcie wszyscy, czy co? What the fuck? Dobra. Ja idę sobie, idę, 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 idę i wszedłem. O. Dzień dobry. Pip, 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 pip. Halo? 0700? A, dzień dobry, dzień dobry, proszę pana. Jaką, proszę pana, chce pan? No, jak ma duże usta, to nie biorę. Jak ma małe usta, to biorę. Dobra. Do, ej. What the fuck? 3. Tu, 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 tu. No. Tu, tu, tu. Halo, halo, halo. Kobieta ci pan. <laughs> Albo tak. Powiem wam żart. To już na koniec. Pamiętajcie o bajkę o Bobrze, który robił sobie dobrze? No nie wiem, pomyślcie. No pomyślcie sobie. Dobra, wyjdę. I wejdę sobie do auta. I sobie będę chyba jeździł, albo wyjdę, nie wiem. Sobie ustawię. I to B widzę. 35 KRL 06. What the fuck. No dobra, to siemanko, subskrybujcie i komentujcie.